No i tak, co to jest za poczka? To jest paczka. Nie wiem, zobaczymy. O kurde. Dobra, jest w tej paczce coś takiego, że masz te punkty prestiżu. No i trzeba sobie odblokowywać te rzeczy. A jak zdobyć punkty prestiżu? Będziemy robić te rzeczy i chyba jak zrobię to, to odblok... Tak. No i co my tu mamy? No, tu jest książka, to samo, co ja mam pod tabem. Pochodnia, kawa, yy, ciastko, no i to. I respimy się na drzewie. O kurde, chyba trochę za głośno. No i drzewo, no widzisz, to drzewo jest jakieś dziwne. Wypada coś takiego. Żywica dirtowa. No i nie działa nam ore ekskawator, bo trzeba odblokować, wiadomo. I też pasuje, żeby wypadła nam ta sadzona. Ale nie chce wypaść. No, na pewno da się zrobić tak. I mamy slaby. Dobra, robisz kruka i kruk ci zwiększa yy, drop rate tych saplingów. Dobra, jest jeden. Najważniejsze. Jeszcze tu może jakiś dropik. Dobra, są dwa saplingi. Czyli jest już, jest już w miarę git. Trzy. Dobra, idealnie. I tu jest blok dirtu. Tyle. To jest cały nasz świat. To zacznę od postawienia jeszcze F O V na dziewięćdziesiąt. Dobra. Parę tych. O, z dwanaście. Taka baska na razie. No jeszcze mogę zrobić tak. Nie no, co to miało być? Dawaj drewienko. I tak, dirt sapling i shifcik. O, ale fajne particle. Lecą do drzewa. Dobra, mamy. No i co, ścinamy drzewo, czy liście pierw, żeby wypadło to. No, nasiona, nie? Bo to będzie nam turbo potrzebne. Cała paczka się chyba opiera na tych drzewach, z tego co czytałem. Albo przynajmniej w początku i mid-game'ie. Więc no powiedzmy większość, większość paczki będą te drewna potrzebne, albo i nawet całą. Drewna, drzewa. Dają surowce, te, tą żywicę. Popatrz. Dirt. Widzisz? Żywica, orzech i mam dirta. No i takie, takie no, trafla? A trafla to się ze świń chyba zbiera. No to później, później, później.
Co tu jeszcze mogę zrobić? No chyba trzeba ekspansję robić po prostu. Dobra, powiedzmy, że zrobimy symetryczną tą wyspę. Lepszą niż w Sky Odysseyu. Wiem, że to duża obietnica, ale... Ale zobaczymy. Może się uda ładną wyspę zrobić. Dobra, coś tam zrobiłem. Yy, okej, okej. Oj, nie ma nagród, tak jak w Sky Odysseyu. Aha. Ciekawostka. Zepsuło się, ale robimy tak. Jest naprawione. Fajna sprawa. Nie trzeba robić nowego. Jak się robi drying racka? trzy, trzy T. Dobra, wszystko jasne. Zróbmy ze dwa. Poczekaj. Takie coś. Petrified sapling. I musimy zrobić spetryfikowane, czyli chyba skamieniałe orzechy, a to się robi tak. Dobra. sześć, siedem. Da się postawić dwa w jednym klocku? Nie. Dobra, na razie będzie tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i one sobie będą schły, a my zrobimy pierwszy dirt. To jest chyba tak. Fajnie. Zrobiony. Ok, hardwood, a rusting crushing tube. Ok. Dobra, to proste. Tak, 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 pyk. To jest chyba tylko po to... Różne rzeczy z tego są. No i generalnie wrzucasz sobie te, te różne rzeczy i dają ci wodę albo inne płyny. Dobra, zrobiły się orzechy. To są żołędzie, ale orzechy, wiesz, fajniej, fajniej brzmi. Dobra, jest petrified sapling. To jest chyba cobblestone drzewo, ale nie jestem pewny. Ale by się przydał ore excavator. Mogę tych prestige pointsów nie... No i dobra, powiedzmy, że będzie trudniej, nie? To chyba zawsze można sobie dodać i cofnąć, jak będę potrzebował. A potem będę miał bonsai pody, to, to wiesz. Ore excavator chyba nie jest aż tak potrzebny. Tam widziałem, że jest coś takiego jak Flux Network. To się wydaje bardziej potrzebne. No i co, mogę tak po prostu pyk, pyk. Poczekaj. O! Mamy cobblestone'a. Spoko. No to teraz jakiś clay sapling. Dobra, wszystko jasne. Clay anchor albo petrified dirt i... I teraz tak, dirt sapling. Yy, chyba tak. A jak nie tak, to odwrotnie.
Tak. No i mamy clay sapling. Clay sapling będzie potrzebne, żeby stworzyć bonsai pody. A one wiadomo, fajne są. pięć saplingów starczy nam do końca życia. Tylko to, co ważne bardziej, to ta żywica klejowa, w sensie gliniana. Gdzie ona jest? Tutaj. osiem. Potrzebujemy z dziesięć na dwa. No trochę więcej tego będzie potrzebne. Dobra, trochę na farmie tych drzew. Mam pomysł. Dodam sobie tutaj takie rzeczy jak dirt, wait, dirt, cobble. No i będziemy mogli robić tak, o, pyk, clay, pyk. A nie, mamy na dwa. Dobra, zobaczmy. Crafting table, y, clay, shift, tak. Shift i prawy i mamy więcej. No i to wypada clay. A czy mogę zrobić tak? Mogę. Dobra, ale to już chyba jest wystarczająca ilość, żeby zrobić piecuch. Może nawet taki normalny piecuch zrobię. Dobra, zepsuło się. Nie ma problemu. Mamy sześć. No to nie ma na normalny piecuch, ale jest na ten nienormalny. Dobra, był quest na to. A, i mamy zrobić jeszcze to. Powiedzmy, że tyle mogę poświęcić na charcoal. Można zrobić coś takiego, że dokładna ilość, ile jest potrzebna, nie? Wiesz, o co chodzi. Można zrobić jeszcze jeden. Ok. I tutaj sadzimy też tego kobla? Dobra, powiedzmy, że tak. O, siekierką się zbiera. Ok. No i się zbiera. W tym czasie na pewno zrobię chyba większą bazę. Ok. Trochę drewna, trochę tego. Baza zwiększona. Jeszcze jeden kobel ma siekierę. O, właśnie. Mamy cobla. A jak mamy trzy cobla, to zrobimy sobie siekierkę. Dobra, chyba że będziemy mieć tyle orzechu, żeby dirta zrobić. Jednego. O, na pewno. Dawaj dirta. Nawet dwa. Jak mamy dirta, pyk. Teraz tylko klej tutaj. Super. Koble i pyk. Z shiftem trzy. No zobaczmy, ile będzie z tego. O, są cztery, no to super.
Mamy kruka. No i teraz to się niszczy. Tu będziesz rosnął ty. A tutaj dołożymy stone. Że tu były trzy stone, tu będą trzy te. A tam dalej będą trzy dirty. O, bez kitu. Jaki brightness mam? Video settings. Pff, moody. Teraz lepiej. Zero jak jasno. Dobra. Zbiory. No i mamy. Pierwszy taki mini cel zrobiony. Teraz chyba będziemy robić wodę. Tu będzie źródło wody? Powiedzmy, że tak. Ok. Tu zrobimy wodę, więc tak. Mm, wrzucamy dychę tu. Ok. Trzeba skakać. A, nawet nie musiałem dychy. To ma więcej pojemności niż jeden bucket. Teraz potrzebny trochę kleju. Idealnie. Bucket. Przepal. Dobra, mamy nieskończone źródło wody. Co mi to da? Nie wiem. Gravel sapling. Mhm. Gravel acorn. Pe-, petrified i to się zrobi gravel, dobra. Gdzie mamy petrified'a? osiem. Dobra, dajmy jeszcze dwa. Będziemy mieć tutaj akurat wiadro tego płynu. I tak, petrified sapling, gravel, a, a ten. I zobaczmy. To mi da gravel. Nie wiem po co jeszcze. Pewnie, żeby robić flinta. Flint się przyda do tych takich maceratorów, pulwerizerów podstawowych. Flincik wypada. Od razu tego. Idzie gravel. No, powiedzmy, że, że tu. Koło kobla. Jak tu zrobić bone meala? Aha. Dirt. Zobaczmy. Pyk. Jeden. Jest cauldron. Super. Tu się będzie robić lawę. Wleję to tu. Parę pochodni. Trzeba sprawdzić, jak się robi grass. Bo grass... Yy, coś tam. Bufuje, nie? Dobra, jest cauldron i tak, mud. Yy, do wody trzeba wrzucić dirta i dirt. Mamy trzy dirta. Czyli tak, tu, tu, błoto. Ok.
Błoto, liście. Błoto. Ty, no w sumie fajne, bo z jednego dirta robimy cztery. No i mamy dwanaście, nie? Dobra, wymienimy im ściółkę. Ok. dziesięć bonsai podów i tak. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Trzy. O, ale pattern. Dobra. Tu, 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 tu. Ups. No i straciłem jednego. Gratuluję. Ty, to jest genialne. Nieskończone źródło. No. Patrz. No i popatrz. dwadzieścia jeden dirta. Tam czterech dirta. Okej, i tak. Stone, dirt, clay i gravel. Gravel będzie tutaj. Tu powiedzmy, że clay. No i tu cobble, znaczy dirt i tu cobble. Spoko. Jak mowa o dircie, zrobię więcej takiego dirta. Będziemy potrzebować osiem. Hop, hop. Bone meal. I jak mamy to, no to robimy bone meal sapling. Znaczy nie bone meal, ale bone. Petrified sapling. Jeden. Oddaj, oddaj. O. Bone sapling. Super. Na pewno będziemy potrzebować tak, tak, tak. Kolejne wiadro, żeby zrobić co by by cobblestone generator. Cobblestone, glass. Ok. Żeby zrobić glass, sand sapling, cotton wool, cotton wood. No dobra, zrobimy sand sapling. A sand sapling robi się z sand anchora, a sand anchora robi się z gravel anchora. Spoko, mamy gravel anchory? Czekaj, bo to znów dziewięć trzeba. dziesięć w sensie. Teraz poskakać. E. Nie wypadajcie. No i jeden gdzieś zginął. Petrified sapling. No i robimy sand saplinga. Pyk. Elegancko. Dobra, wooden crate. No i zobaczmy, czy mogę w niej trzymać. No powiedzmy, że to. Ok. I ile tam możesz pomieścić? Dobra, trochę mieści. Sand. Jest glass.
Cztery kobla akurat na lawę, ale on chyba wymaga trochę więcej. Tak. Wymaga sześciu więcej. Dlaczego ja nie wrzuciłem jeszcze tutaj? Po prostu? Od razu lawa się robi? Kobel. dziesięć kobla. Raz, dwa. Raz. I... O! Cobblestone generator. Gdzie to będzie stało? Powiedzmy, że tu. On ma chyba automatyczny output do góry. Tak. Pięknie. Kobel się generuje. Spoko. Cotton wool. Okej, bone meal. O. Oho. Clay sapling do błota. No spoko. Wodiczka tutaj. Błoto. Super. Spoko. Gdzie są te? Nie ma. Chyba tylko na dużych się respią niestety. Bone block. Poproszę. I teraz. Tu. dziewięć. I to mi było potrzebne, żeby zrobić cotton... Cotton wood, ale tu jeszcze potrzebny jest vines. O! No super. Dobra, są. Tutaj. Pyk. Jest. No super. Mm, teraz tu jest tak, grass, gravel, bone, bone. Mm, powiedzmy, że tych dwóch się pozbędę. Na rzecz cottonwooda. Co mam tu zrobić? Tin amber. Dobra, tin amber mogę zrobić. Tin... Um, chyba mogę. Przednie jest tak. Kość, gravel, clay, flint. Yy, a to się czym różni? Zamienione miejscami, dobra. Jeden mogę sobie zrobić. To zrobione i teraz to. Coal sapling. Birch sapling trzeba spalić. Jak to zrobić teraz? Sand sapling do wody. Teraz tylko spalić to. No ale na pewno bardziej będę potrzebował coal saplingów. Jak moje prestige pointsy? Zero. Nieźle. No trochę tego już jest. dziewięć staków drewna, sześć staków kobla. Fajnie, fajnie. Coś mi podpowiada, że zrobić większą wyspę na tych wszystkich... Nie to.
Na tych wszystkich, wiesz co, nie? Bonsai podów. Pójdzie po skosie. No. Tak będzie. Coś takiego, całe na te. Na bonsaje. Jeszcze jedno większe. Dobra, coś takiego. I tu trzeba wszystkie bonsai pody przenieść. No i tak, powiedzmy, że jeden odstęp będzie. I teraz po drewna. Jakie drewna? Dirt, powiedzmy dwa. Tego powiedzmy, że dwa. Tego powiedzmy, że dwa. sześć. Gravel dwa. Sand dwa. To już mamy dziesięć. One dwa. Coal dwa. dwanaście. Cotton wool. Ok, i teraz jeszcze tylko dwa takie. I bone sapling. No, sapling. Idziemy zbiory robić. Ty, no fajna ta faremka. Ok. I kolejny stack tutaj. czternaście staków. To ja może sobie tu postawię? Obok? No zobaczmy. O, no i elegancko. Czego my tu jeszcze mamy dużo patyków? No, cztery staki patyków, tutaj ten. No spoko. No i ostatnie zbiory na dziś. No i jutro zrobimy Tinker Constructa. Coś takiego może. No na pewno coś takiego, coś takiego. Tutaj może, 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 nie wiem. Zobaczymy. No i koniec, papa. Pa.